Czym dokładnie jest ta marka osobista? Bo oczywiście to nie jest tylko logo, czy jakie kolory ma Twój brand, czy jakich używasz hashtagów na Instagramie. Tak naprawdę marka osobista to jest to, kim my jesteśmy, co robimy, jakie wartości reprezentujemy, bo te elementy sprawiają, że właśnie wyróżniamy się w tłumie, że przyciągamy uwagę naszych odbiorców. I dzisiaj chcę przybliżyć Ci to zagadnienie, rozwikłać trochę te wszystkie tajemnice marki osobistej i pomóc Ci zrozumieć, dlaczego to może być kluczowe i tak bardzo ważne w dzisiejszym świecie, jeżeli chcesz budować biznes online, zarabiać na własnych produktach cyfrowych. Jestem kreatywnym strategiem i generatorem pomysłów na zawołanie. Nazywam się Anka Maciejczyk, a to jest podcast Labirynt Biznesu Online dla kobiet, które chcą budować markę osobistą na Instagramie bez kręcenia się w kółko i robienia pustych przebiegów w internecie. Pokażę Ci prostą i skuteczną drogę, abyś mogła zacząć zarabiać na własnych produktach cyfrowych. Zapraszam Cię do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Rozpocznę tutaj od takiej podstawy i zapytam Cię, czy myślisz, że Ty już na tym etapie masz własną markę osobistą? Bo może Ci się wydaje to dzisiaj skomplikowane, a w rzeczywistości tak naprawdę marka osobista to jest coś, co dotyczy każdej z nas i każda z nas już ją ma. Jeśli nawet nie zdajesz sobie teraz z tego sprawy, to chcę tutaj Ci opowiedzieć o tym, że marka osobista to nie jest coś, co jest zarezerwowane tylko dla celebrytów, aktorów, influencerów czy jakichś wielkich, znanych biznesmenów, bo markę osobistą właśnie, tak jak już powiedziałam wcześniej, budujemy całe życie i każda z nas już ją ma. Każda decyzja, którą podjęłaś do tej pory w swoim życiu, każde jakieś działanie, słowa, które wypowiedziałaś, mają wpływ na to, jak dzisiaj postrzegają Cię na przykład Twoi znajomi, u których już zbudowałaś w pewien sposób właśnie tą swoją markę osobistą. No bo każda z nas ma coś takiego, że zna się na jakimś temacie i na przykład znajomi przychodzą z pytaniami: Kasiu, Asiu, Haniu, powiedz mi, jak zrobić to, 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 bo ty się na tym znasz. No i właśnie my sobie bardzo często nie zdajemy z tego sprawy, że to już tak wygląda. My nie traktujemy tego, że okej, czyli ja już tak naprawdę w oczach tych moich znajomych zbudowałam markę osobistą w tej danej kategorii. Być może to jest coś, czym się zajmujesz zawodowo, a być może to jest coś, co jest twoim hobby, ale ty je mega już rozpracowałaś i po prostu <laughs> ci znajomi doskonale wiedzą, że jeżeli chcą dostać odpowiedź na swoje pytanie właśnie w tej dziedzinie, to pierwsza myśl, która przychodzi im do głowy, pierwsza osoba, która przychodzi im do głowy, to jesteś właśnie ty.
No i dlaczego ta marka osobista tak naprawdę dzisiaj jest tak ważna w tym świecie biznesu online, w tym zarabianiu na przykład właśnie na swoich produktach cyfrowych? Bo tak naprawdę łatwiej buduje się zaufanie z człowiekiem niż z logo. Marka osobista to jest marka człowieka. I tak naprawdę tutaj logo jest twoja twarz. I to pozwala ci właśnie przyciągnąć tych klientów, wyróżnić się w całej innej konkurencji, bo tak naprawdę no można powiedzieć, że ty jako marka nie masz konkurencji, bo ty jesteś sobą, jesteś jedna na tym świecie i nie ma drugiej takiej osoby. Bardzo ciężko jest podrobić człowieka. Chociaż w dzisiejszych czasach sztucznej inteligencji jest to dość, znaczy jest to już dużo prostsze, ale nie da się zrobić kopii takiej jeden do jeden. Okej, no to teraz jak już opowiedziałam Ci o takich podstawach, dzięki którym mam nadzieję bardziej zrozumiałaś to, czym jest właśnie ta marka osobista, to przejdźmy sobie do takiego etapu, w którym rozłożymy na części takie pierwsze markę osobistą, żebyś mogła w ogóle zacząć sobie ją tworzyć, budować, pomyśleć nad tymi rzeczami. Jednym z takich elementów jest autentyczność, która jest bardzo często wywoływana właśnie gdzieś tam w mediach społecznościowych, w internecie bardzo często się o tym słyszy, ale tak naprawdę czym jest ta autentyczność? Tutaj bardzo chciałabym na to zwrócić uwagę, no bo autentyczność tak naprawdę to nie jest taka rzecz, która po prostu jest tylko jedna, jedyna i jak już nagle zrobisz coś innego <laughs> niż to, co robisz zwykle, to już nie będziesz autentyczna, bo każda z nas inaczej będzie się zachowywała. Na przykład jeśli pójdzie do urzędu i będzie rozmawiała z panią urzędniczką, inaczej będziesz się zachowywała, jeśli będziesz rozmawiała ze swoim pracodawcą, a inaczej będziesz się zachowywała, będąc na nieformalnym, kumpelskim spotkaniu ze swoimi koleżankami. I to, że ty się zachowujesz inaczej w tych różnych przestrzeniach, przy tych różnych osobach, to wcale nie oznacza, że ty nie jesteś autentyczna, bo nie zachowujesz się z szefem w rozmowach z pracodawcą tak samo jak w rozmowach z koleżankami. To jest naturalne, żadna z nas się nie zachowuje tak samo. Mamy swoje różne tutaj zachowania, które upubliczniamy, że tak powiem, w tej grupie znajomych, koleżanek, przyjaciółek, a inaczej będziemy właśnie się zachowywać w innych sytuacjach. Natomiast tutaj nie polecam udawać w internecie kogoś, kim się nie jest. Próbować być taką osobą, którą na co dzień nie jesteś. Podam tutaj taki dziwny przykład. Ja na przykład jestem taka dość luźna, swobodna, nie jestem osobą taką, która będzie taka formalna, wiecie, żakiety, koszule i po prostu będziemy tutaj OE. Ze mną się raczej rozmawia jak po prostu z kumpelą, z koleżanką. No, zdarza się też, szczególnie w stories na Instagramie, że rzucę sobie przekleństwo, ale ja właśnie taka jestem. Oczywiście, że nie zachowuję się tak samo, gdy idę do urzędu, o którym już wcześniej wspominałam, tak? Tam się zachowuję trochę jednak <laughs> inaczej. Natomiast pozwól sobie na to, żeby być sobą. Nie hamuj się, jeżeli coś robisz zawsze, jeżeli wypowiadasz jakieś słowa bardzo często, to to samo rób w internecie. Dlatego, że jeżeli będziesz próbowała być inna, jeżeli będziesz próbowała przypodobać się wszystkim, no to może się zdarzyć tak, że bardzo szybko się wypalisz, bardzo szybko będziesz się czuła zmęczona i zacznie cię to budowanie marki osobistej przytłaczać, bo marka osobista, bardzo często spotykam się z tym, że używamy słowa kreowanie. Dla mnie kreowanie to jest robienie czegoś zupełnie nowego, innego niż jest w rzeczywistości. Dlatego ja używam słowa budowanie marki osobistej, bo ja tutaj mam na myśli to, żebyś ty po prostu wyszła na zewnątrz z tym, jaka jesteś, z tym, co wiesz, z tym, jakie masz wartości. Odbiorcy, którzy będą widzieli to, że ty jesteś autentyczna, że ty faktycznie jesteś taka, jaka jesteś, bardziej będą skłonni ci zaufać, bardziej zaangażują się w tą twoją markę i po prostu bardziej będziesz miała po prostu na nich większy wpływ, bo będziecie mieć taki wspólny vibe, jak to się teraz tak modnie mówi, po prostu będziecie mieć wspólne flow i ta osoba poczuje z tobą w jakiś sposób więź. No a jeżeli czujemy taką więź z drugim człowiekiem, to łatwiej jest nam mu zaufać i później łatwiej będzie ci po prostu sprzedawać. Kolejną taką ważną częścią marki osobistej są wartości. I tutaj polecam Ci zastanowić się, jakie wartości będziesz reprezentować swoją marką osobistą. To mogą być jakieś wartości osobiste, na przykład, że uczciwość jest dla Ciebie bardzo, bardzo ważna, odpowiedzialność za drugiego człowieka, za na przykład Twoich klientów, ale w takim sensie oczywiście nie żeby brać ich życie w swoje ręce, natomiast to na przykład odpowiedzialność za to, jakie dowozisz im wyniki, odpowiedzialność za to, co obiecujesz, sprzedając swoje produkty czy usługi. Może to być na przykład jakaś wartość związana z Twoim biznesem, czyli że to ma być super top jakość i będziesz bardzo, bardzo mocno tego pilnowała, albo że Twoje produkty i to, co oferujesz, jest w jakiś sposób innowacyjne, to jest jakieś rozwiązanie, które jest Twoim autorskim rozwiązaniem i po prostu żadna inna marka na rynku tego nie ma, no bo wymyśliłaś to Ty, prawda? Także tutaj warto się naprawdę bardzo mocno zastanowić nad tymi wartościami, bo one stanowią pewien fundament Twojej marki i właśnie przyciągną do Ciebie ludzi, którzy również będą wyznawali te wartości, dla których te wartości będą bardzo ważne i po prostu oni je będą z Tobą podzielać.
Wizerunek to jest też bardzo kluczowy element, jeżeli chodzi o te elementy <laughs> właśnie budowania marki osobistej. No bo tutaj już pojawia nam się właśnie taki temat, jakie ty będziesz miała kolory swojej marki, w jaki sposób ty się będziesz komunikowała w tej swojej marce, jakich będziesz używała zwrotów, w jaki sposób będziesz się zwracała do swoich odbiorców, do swoich klientów. I to bardzo, bardzo warto ustalić właśnie na samym początku, bo to będzie taki twój punkt, taki twój wyznacznik, że nie będziesz już skręcała na boki, tylko tutaj będzie konkret, ty będziesz miała podstawy, twój wizerunek będzie po prostu przemyślany i on będzie właśnie odzwierciedlał te twoje wszystkie wartości, to kim jesteś, to jaka jesteś, czym się zajmujesz, dla kogo jesteś i tak dalej. Kolejnym takim elementem jest ekspertyza, czyli ta twoja wiedza i twoje umiejętności w danej dziedzinie, która no tak naprawdę które są bardzo ważne. Jeżeli jesteś jakąś ekspertką w swojej jakiejś danej dziedzinie, w jakiejś branży, no to tak jak właśnie powiedziałam na początku, że w oczach swoich znajomych zbudowałaś już tą swoją ekspertyzę w danej kategorii, to tutaj dokładnie robimy to samo. I teraz to nie musi być tak, że ty jeżeli teraz pracujesz na etacie, na przykład w jakiejś korporacji, jesteś specjalistką od, nie wiem, administracji, to ty teraz tą markę osobistą musisz budować właśnie tylko i wyłącznie w tym temacie, bo ty się tym zawodowo zajmujesz i tylko teoretycznie na to masz certyfikaty, doświadczenie, lata pracy i tak dalej. Równie dobrze twoją ekspertyzą, czyli to, czym się będziesz zajmowała w swojej marce osobistej, może być jakieś na przykład twoje hobby. Załóżmy, że po godzinach tej pracy w korporacji zajmujesz się fotografią, znasz się na tym, masz wiedzę, prowadzisz jakieś sesje i tak dalej, więc możesz swoją markę osobistą oprzeć właśnie na tym, czym zajmujesz się poza pracą, czym zajmujesz się jako swoim hobby i masz też wiedzę. A może to będzie na przykład to, że jesteś miłośniczką prowadzenia ogrodu i zaczęłaś po prostu zgłębiać ten temat i już masz tutaj wiedzę w tym i możesz pomóc innym, którzy też chcieliby tą wiedzę zdobyć. No i jak zacząć w ogóle budować tą markę osobistą? I tak naprawdę to nie jest nic trudnego i skomplikowanego, natomiast na pewno wymaga Twojego czasu i Twojego zaangażowania. I ja tutaj polecam zacząć właśnie od definiowania tych swoich wartości, bo to będzie taki fundament, na którym Twoja marka będzie się opierać, więc warto sobie po prostu wziąć listę takich wartości, którą zresztą przygotowałam specjalnie dla Ciebie i znajdziesz ją w opisie do tego odcinka i po prostu wybrać sobie takie 3 do 5 wartości, które będą podstawą. Oczywiście możesz mieć ich więcej, natomiast nie zakomunikujesz ich wszystkich <laughs> naraz, to Cię zapewniam, więc myślę, że 3 takie podstawowe, główne To będą bardzo ważne. Oczywiście tutaj musisz sobie ustalić to właśnie, kim jesteś, czyli czym się będziesz zajmowała, na jakiej podstawie, w jakiej kategorii, w jakiej specjalizacji będziesz budowała tą swoją markę osobistą. Następnie, jeżeli już będziesz miała takie informacje i oczywiście to, w jaki sposób będziesz się komunikowała, czyli te wszystkie elementy, o których powiedziałyśmy sobie wcześniej, możesz zacząć zastanawiać się nad tym, jak będzie wyglądał ten twój wizerunek. No i wtedy możesz pomału zacząć właśnie działać, czyli już sobie tworzyć jakieś treści dla swoich odbiorców właśnie w tym kontekście, w którym będziesz budowała tą swoją markę osobistą, już zacząć angażować, budować tą społeczność, budować te relacje z ludźmi, pokazywać się, że ty jesteś, że z tym się zajmujesz, że na tym się znasz i pomału będziesz zbierała wokół siebie po prostu społeczność, która będzie chciała Cię słuchać. Moim zdaniem dzisiaj budowanie marki osobistej tak naprawdę jest dużo, dużo ważniejsze niż kiedykolwiek, bo bardzo mocno zmienił się sposób, w jaki choćby nawet robimy zakupy w internecie. Zauważysz, że pewnie sama kupujesz po prostu od ludzi, których lubisz, których znasz, do których masz jakieś zaufanie. Jeżeli ci przyjdzie kupić od jakiejś firmy, której nie znasz, właściwie nie wiesz, kto się za nią kryje, widzisz tylko jej logo, no to jest ci trudniej. Potrzebujesz więcej czasu, żeby wyszukać informacje, żeby być może popytać się znajomych, czy warto, czy ktoś ma jakieś doświadczenie z tą firmą, czy ten produkt jest dobry, czy niedobry i tak dalej. Więc jeżeli ty będziesz budowała jako ty to swoje zaufanie, będziesz właśnie miała już tą społeczność, te osoby, które już ci zaufały, które chętnie cię słuchają, to <laughs> będzie ci bardzo, bardzo łatwo po prostu zmonetyzować tą swoją markę osobistą, czyli inaczej mówiąc pomagać za pieniądze, dzielić się swoją wiedzą i swoim doświadczeniem właśnie za pieniądze. To jest też ważne dlatego, że no pewnie takich osób, które będą miały swoje marki w twojej branży, jest wiele. Natomiast tak jak już powiedziałam wcześniej, nikt nie podrobi ciebie. Ty jesteś jedna, jedyna na tym świecie i bardzo ciężko będzie cię po prostu zastąpić. I też tutaj nie zrażaj się tym, że na przykład właśnie, nie wiem, przypuśćmy, chcesz zajmować się ogrodnictwem, no i teraz przejrzałaś sobie internet i się okazało, że takich osób, takich marek osobistych jak ty już jest, nie wiem, 50 na rynku i ty stwierdzasz, że okej, to dla mnie już tutaj nie ma miejsca, bo to nie o to chodzi, bo właśnie w tej marce osobistej rzecz polega na tym, że może być 50 różnych osób, ale twoi klienci będą chcieli kupować od ciebie, dlatego że to twoje wartości, twoja osoba, to jak ty się komunikujesz, to co im dajesz, po prostu właśnie im odpowiada. Natomiast tamtych mogą obserwować, ale nic od nich nigdy nie kupią, bo na przykład nie zgadzają się tam z jakimiś po prostu wartościami. Nie? To jest taki po prostu przykład.
No i właśnie klienci dzisiaj po prostu tak naprawdę potrzebują czegoś więcej niż tylko produktu czy usługi. Bardzo w dzisiejszym świecie stawiamy na relacje z ludźmi. My lubimy wiedzieć, z kim rozmawiamy, na przykład na czacie w jakimś sklepie internetowym. No i właśnie to budowanie marki osobistej pozwala budować te relacje, pozwala zdobywać to zaufanie klientów i lojalność. Jeżeli staniesz się autorytetem w tej swojej dziedzinie dla jakiejś grupy osób, zgromadzisz wokół siebie tą społeczność, która właśnie podziela te wartości, ma podobne zainteresowania, podobne potrzeby i szuka pomocy, no to ta marka osobista daje bardzo duże możliwości w tym kontekście i w kontekście zarabiania pieniędzy. Ludzie po prostu będą ci bardziej ufać niż jeżeli ukryjesz się za pięknym logo i właściwie nie wiadomo, kim ty jesteś tak naprawdę. Tworząc markę osobistą, zyskasz to zaufanie dużo szybciej, dużo łatwiej zbudujesz sobie tą społeczność dużo, dużo, dużo szybciej. No i to wszystko może przełożyć się na wyższe konwersje, czyli większe zakupy, a tym samym po prostu większe zyski. Większa widoczność. Kiedy budujesz markę osobistą, stajesz się po prostu rozpoznawalna. I to oznacza, że ludzie właśnie będą Cię więcej widzieć, będą Cię kojarzyć z tą daną kategorią, z tą daną dziedziną i po prostu Ty w ich oczach staniesz się ekspertem, od którego warto się uczyć, warto czerpać wiedzę i warto również kupować. Ale tak naprawdę w tym wszystkim jest coś jeszcze i to jest taki osobisty rozwój, powiem szczerze. Marka osobista bardzo mocno pozwala się rozwinąć, bardzo mocno pozwala poznać siebie, bo jeżeli wchodzimy w ten świat internetu, przynajmniej w moim przypadku tak było, to ja tak naprawdę dostawałam dużo feedbacku, pozytywnego feedbacku w tematach, które mi się wydawały takie, no okej, ja tak mam i to jest spoko i wydawało mi się, że wszyscy tak mają, że wszyscy są tacy jak ja, wszyscy mogą robić to, co ja i tak dalej. Takim na przykład przykładem było właśnie to, że ludzie lubią mnie słuchać, stąd między innymi też powstał właśnie ten podcast. Ja do tej pory nie zdawałam sobie z tego sprawy, <laughs> że ludzie po prostu lubią mnie słuchać, więc ja zaczęłam wskakiwać na Instagramie na takie luźne live'y, pogadanki, z których bardzo często wynikały po prostu sprzedaże. O tym będziemy sobie mówili w innych odcinkach tego podcastu. Podsumujmy więc ten dzisiejszy odcinek i w skrócie. Marka osobista to jest Twoja tożsamość, to jest Twoja reputacja, to po prostu w jaki sposób inni Cię będą postrzegać. I markę osobistą budujemy całe życie, zapamiętaj to sobie. I tak naprawdę już każdy z nas gdzieś w jakiejś społeczności, w jakiejś dziedzinie ma już tą swoją markę osobistą. Jeżeli chcesz wejść w internet z marką osobistą, no to wróć sobie do wcześniejszych minut tego odcinka i zacznij sobie rozpisywać te swoje wartości, to czym Ty się będziesz zajmowała i tak dalej. Bo kluczowymi składnikami marki osobistej są autentyczność, wartości, wizerunek i ekspertyza. I to te elementy właśnie tworzą tą Twoją markę osobistą i pozwolą Ci się wyróżnić w tłumie. Marka osobista jest dużo bardziej istotna niż kiedykolwiek wcześniej w kontekście tego robienia biznesu online, sprzedaży, bo bardzo tutaj mocno zmienia się ten krajobraz. Tak naprawdę wymagania naszych klientów, konsumentów rosną coraz bardziej, bo zmienia się też właśnie tutaj działanie, wszystko właściwie przeniosło się do online'u, ludzie mają też większą świadomość, więc dzięki temu budowanie tych relacji online sprawia, że ta marka osobista naprawdę tutaj bardzo przyniesie Ci duże korzyści. Pozwala Ci budować zaufanie, zdobywać lojalność, no i tak jak już wcześniej wspomniałam, wyróżnić się. Zachęcam Cię w takim razie do budowania swojej marki osobistej. Mam nadzieję, że w tym odcinku trochę odkryłam Ci, na czym to polega i z czym się to wiąże. Ja uważam, że w dzisiejszym świecie to jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne. Ja w ogóle jestem fanką budowania marki osobistej i takiej właśnie relacji człowieka z człowiekiem, a nie człowieka z logo, bo uważam, że to jest dużo prostsze, dużo szybsze i dużo skuteczniejsze.
W tym odcinku to wszystko. Dziękuję Ci za wysłuchanie. Aby nie przegapić następnego odcinka, to zapisz się teraz do mojego newslettera. Link znajdziesz w opisie. Wyślę Ci e-mail za każdym razem, gdy nowy odcinek będzie gotowy do odsłuchania. Będzie mi również ogromnie miło, jeśli ocenisz dzisiejszy odcinek, zostawisz lajka lub napiszesz w komentarzu, co było dla Ciebie najbardziej wartościowe. Słyszymy się za tydzień w środę o 8:27.